dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Gdy pojawił się ten tryb w Robloxie, pomyślałem sobie, a jeden z wielu trybów, który się pojawił, na chwilę jest na niego hype i zaraz zniknie. To było rok temu.
<laughs> No, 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 no.
Przynajmniej tak mi się wydaje, bo czas bardzo szybko leci. No ale nie da się ukryć, że dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w Roblox dalej jest na topie i dalej bardzo dużo ludzi to ogląda. No i postanowiłem, że okej, okej, po czasie złamię się, tak? <laughs> Złamię się i po prostu spróbuję w to zagrać. I może mi się spodoba. Nie wiem. Przyznam szczerze, że obejrzałem troszkę odcinków innych youtuberów, którzy nagrywają tą gierkę, żebym mniej więcej cokolwiek wiedział o tej grze. I okej, jest ta gra bardziej rozbudowana niż mi się wydawało, bo ja myślałem, że to jest jakiś głupi tryb w Roblox, a okazuje się, że jednak jest to całkiem rozbudowany survival. Zacznijmy od tego, że nie mam zielonego pojęcia, jak włączyć muzykę, więc póki co wyłączam całkowicie dźwięk. Jesteśmy w lobby i pierwsze, co możemy zrobić, to na pewno wybrać sobie klasy. I teraz tak, ja nie mam żadnych diamentów w tym momencie, więc za bardzo nie mogę wybrać żadnej klasy. Z tego co wiem, te klasy mają bardzo duże znaczenie podczas całej rozgrywki. No ale ja się na tym totalnie nie znam, jeszcze nie wiem totalnie, co robią te klasy, więc po prostu poproszę was o to, żebyście napisali mi w komentarzach, która klasa jest najlepsza, którą powinienem kupić, jeżeli już mam zamiar grać w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w Roblox. A dzisiaj po prostu nie wybieram żadnej klasy, będziemy tą domyślną klasą, czyli nie wiem, prawdopodobnie klasa frajera. <laughs> I po prostu postarajmy się poznać tę grę. Więc idziemy sobie tu i rozpoczynamy nasze dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Oczywiście solo, bo nie mam kolegów. Okej, a więc jesteśmy w lesie. <laughs> Zrąb drzewa i umieść drewno na ognisku. Okej, to wydaje się być proste. Mamy siekierę, mamy jakiś worek. Rozwalmy to drzewo i uzbierajmy po prostu ten, wiecie, tę ilość tam drzewa, które trzeba, żeby móc po prostu... Długo będę jeszcze to bił? <laughs> Żeby móc rozpalić ognisko, tak? Okej, bierzemy worek i z tego co wiem pod F bierzemy do worka. Super, fantastycznie. Dobra, wiecie co zrobimy, żeby rozpalić to jak najszybciej, bo ja widziałem, że jest taka taktyka. To na razie nie wrzucam tego do środka, tylko wywalam to tutaj. I niech se to tutaj leży, i pozbieram więcej i będzie git. Okej, mamy rozpalone. Elegancko, osiągnąłeś sto procent, mapa stała się większa. Oj kurde. Wow, jaki tam widzę domek na drzewie. Wow, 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 dobra, czekajcie, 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 czekajcie. Dobra, z tego co wiem, to my musimy to całe drewno ładować tutaj do środka. Mam nadzieję, że robię dobrze, a nie, że zaraz się okaże, że po prostu marnuję drewno. Okej, ty nasza ta baza zaczyna wyglądać jakoś, nie? <laughs> Coś nie wydaje mi się. YouTube dodał taką opcję jak podbijanie materiału, więc jeżeli masz taką opcję u siebie i możesz podbić mój materiał, to będę ci za to ogromnie wdzięczny, bo pomożesz mi w ten sposób dotrzeć do większej ilości osób. No i tyle, po prostu będzie mi bardzo miło. Lecimy dalej z Robloxem. Ej, tutaj jest tablica z dzieciakami. Wiem, że tutaj trzeba szukać jakichś dzieciaków. Ej, dobra, jest noc. To chyba może jednak zostaniemy sobie tu, w tym miejscu. Zaraz mi zgaśnie ognisko. O nie, niedobrze, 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 niedobrze. Oho, dobra, z tego co wiem, pierwszej nocy ten słynny Dedir nic nam nie zrobi, więc możemy być spokojni, tak mi się przynajmniej wydaje. Więc po prostu miejmy go gdzieś. Pójdźmy do tego domku na drzewie, który gdzieś tu był. Dobra, tu jest.
Czy to jest The Deer? Dobra, na razie go olewam. Mam nadzieję, że nic mi nie zrobi. Dobra, wejdźmy na ten domek na drzewie i zobaczmy. Może tu będzie coś, co nam się przyda. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. A nie możemy zamieszkać w tym domku? To nie byłoby jakby bardziej logiczne i bardziej mądre? Dobra, otwórzmy tę skrzynię. Może jakiś pistolet, coś ten teges, wiesz o co chodzi? Bandaż? Ojejku, widzowie, nie wiem, czy to jest, to jest przydatne. A to co to? Okej, to mogę zabrać, ale bandażu nie mogę zabrać. Umieść złom w, w szlifierce, okej, okej. Dobra, mam więcej tego złomu. Okej, chyba tu nic nie ma więcej. Słaby ten domek na drzewie, szczerze. O kurczę, nasze ognisko ma bardzo mało tego, yy, <laughs> jakby to powiedzieć, zasilania. O, zrobił się dzień! Dobra, fantastycznie, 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 okej, okay. Dobra, ja z tego co wiem, to tutaj jak się nie jest cheaterem, to ogólnie ciężko przetrwać. <laughs> To na całe szczęście będę miał ciężko, bo nie jestem cheaterem. Szczerze, nie mam zielonego pojęcia, jak się cheatuje w tej grze nawet. Handlarz y, futrami przybył dzisiaj. Okej, okej. No to zaraz będziemy z nim handlować, tak? Okej, tu jest ten handlarz. Dobra, siema, siema, warecie, co ty chcesz? Królicza stopa. A co chcesz mi dać w zamian za to? Jak mogę wejść w interakcję z nim? Walę ci, kurde, siekierą po łbie. Dawaj mi króliczą stopę. <laughs> Dobra, odłóżmy sobie tutaj drewno, niech ono sobie na razie tak stoi. Idziemy pozwiedzać, bo jest dzień, mamy czas na to, na to żeby zrobić. Ogień się ugasił, nie jesteś już bezpieczny. Daj mi spokój, ja jestem zawsze bezpieczny. Znowu złom! Ja nie mogę, ile ja tego złomu mam. Niesamowite. Ja nie mogę, ile tego złomu jest? Co ja z tego mogę zrobić? Tego nie wiem nawet. O, skrzynka. To są wilki, one mogą mnie zaatakować z tego co wiem. No ale na razie czuję się bezpiecznie. Jo, latarka! Jak mogę ją zabrać? O, na E! Okej. Dobra, fantastycznie. Wilk wpadł do wody. O kurde, zauważył mnie. O, czekaj. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde. <laughs> Nie tak to miało wyglądać. Zostaw mnie. O, jest problem. Jest zakłopotanie. Chyba umieram. Czy tu się kończy moja przygoda? Oła, ginę chyba. Ginę. Zostaw mnie. Wszyscy w twojej grupie zginęli. Ym, gramy od nowa? O nie. Dobra, jedno wiemy. Jesteśmy słabi w P V P. <laughs> Ja nie przetrwam tu więcej niż dziesięć nocy, coś tak czuję. <laughs> Ładnie się to drewno układa, podoba mi się to. Tu jest jakieś takie rozwalone. Muszę to zmienić. O! No i to jest poukładane drzewo, to mi się podoba, to mi się podoba. Dobra, ścinajmy dalej. Okej, mamy marchewkę też, mogę ją zjeść. Okej, mamy rozwinięte, to jest dobrze. Dobra, wykorzystajmy to, że jest jeszcze dzień. O, i zwićmy to, żeby mieć jakiekolwiek rzeczy, wiecie o co chodzi. Bo kurczę, o nie, i te wilki znowu, proszę, nie atakujcie mnie, błagam, bo ja znowu przegram z wami, <laughs> jestem pewien. Unikamy walki, od teraz unikamy walki. Ile latarek? Stara latarka, stara latarka, stara latarka. Aha, nie ma żadnej nowej, okej. Mamy złom, fajnie. O, kolejny złom. Fajnie. Dobra, mamy tu dużo latarek, więc czy ja mogę zabrać więcej ich? Nie, nie mogę. Okej, okej. O nie, jest the deer. Dobra, idźmy do naszego ogniska, proszę, proszę. Tu, króliczku. Dobra, odłóżmy tutaj do, do tego ten złom. I trochę drewna też. Dobra, i teraz czy my możemy coś tutaj skraftować? Możemy skraftować mapę. Zróbmy to w takim razie. Gdzie jest ta mapa? Czy ja ją mogę postawić? O, projekt mapy. Uuu. Fajną mamy mapę, jest super, jest super. O, pod M mamy mapę teraz. Ej, zarąbiste, i tu jest jakaś jaskinia. Chyba tam zaraz pójdziemy. O, weźmy to.
Tu, o, i się zrobiło od razu. Zobaczmy, gdzie jest dziecko. Może uda nam się uratować jakieś dziecko jeszcze dzisiaj. Ja nie mogę, ale by było, by było mega. Okej, czterysta sześćdziesiąt cztery metry w tamtą stronę. Czyli tam trzeba iść, dobra. Informacje. Handlarz, handlarz przybył. Królicza stopa, kurde, tą króliczą stopę muszę ją ogarnąć. No jak zdobyć króliczą stopę? Nie wypada ta królicza stopa, jaka jest na to szansa? O, jest, jest, jest królicza stopa! Co mi za to dasz, kolego sympatyczny? Mam nadzieję, że coś, co mi się przyda. Okej, dobra siekiera, torba. A, wezmę torbę, żeby mieć więcej slotów. Okej, mamy torbę, piętnaście slotów, dobra, teraz to jestem już, kurde, zadowolony. Możemy teraz, że tak powiem, dużo zbierać, ale trzeba zabijać dalej te króliki, bo to może, to może być bardzo przydatne. Ej, dobra, ta, ta gra mi się podoba, ej, to nie powinno tak być. <laughs> Ej, monety! Wow, jakieś rzeczy ja tu pozbieram. Jejku, więcej monetu, monet i złomu. Amunicja rewolwerowa, ja nie mogę, jakie tu są rzeczy fajne. Tu jest jakiś murek. Oj, znowu już, znowu już siano. Ej, dobra, widzowie, wy musicie napisać jakieś tipy do, dotyczące tej gierki, bo jestem przekonany, że ja tutaj popełniam wiele błędów. A jakbyście mi powiedzieli, yy, to bym ich nie popełniał. Co to jest? Stara cheta do ujarzmiania. Nie wiem, do czego to służy. Mamy jakąś jaskinię. Chcę wejść do cave'a, czy nie chcę? Dobra, nie wiem, czy, nie, nie chcę wchodzić do cave'a. Pójdziemy w, w inny dzień, w inny dzień, bo teraz czuję, że nie jest bezpiecznie. <laughs> Wróćmy z powrotem do ogniska, bo zaraz się zrobi noc i będziemy, i będziemy, i będziemy mieli problem, właśnie będziemy mieli problem. Nie! Nie! Proszę, zostaw mnie! Miałem latarkę, przecież mogę go latarką też ładować, on się boi światła, zapomniałem. Ale się wystraszyłem. Ale dobra, udało się, <laughs> udało się. Ja pierniczę, jakie straszne bydle. Dobra, od, odłóżmy tu wszystkie rzeczy i zabierzmy tylko żarcie. I możemy teraz zjeść elegancko. Ale się wystraszyłem tego Dedira. Straszny on jest. Dobra, odłóżmy złom. Dobra, wiecie co? Zróbmy tak, zostawmy sobie trochę tego drewna, tak żeby mieć co wrzucić do, do ogniska w razie czego. A resztę sobie przemielmy i zobaczmy, co możemy z tego zrobić. Pułapka na króliki, okej, ciekawy pomysł. Okej, zrobił się dzień. Dobra, wiecie co, musimy poświęcić czas na to, żeby rąbać drewno. Fajnie jakby przyszedł gościu od tych y, królików, bo, bo bym mógł sie siekierę zabrać, jakbym miał y, łapę królika. Dawaj i dropnij łapkę, dropnij, dropnij łapkę. Aj, kurde. Frajerze. Szkoda, że nie mam silniejszej siekiery, bo za długo czasu tracę przy tym, przy, przy rąbaniu drewna. O kurde, to się samo dorzuciło do pieca. Dobra, może spróbujemy uratować jakieś dziecko, bo to mi też da jakieś itemy fajne, nie? W tamtą stronę czterysta sześćdziesiąt trzy metry. Dobra, no to lecimy, kurde, no zobaczymy, no może się uda akurat. Oho, tu jest wilk. Ojejku, tu też jest wilk. Muszę pięć wilków zabić? Serio? W jaki sposób ja mam to zrobić? O kurde, o kurde. Ła. Zginę znowu, zginę znowu, nie, przysięgam. Czy na ciebie działa latarka? Nie działa.
E, kurde. Jest, jest, zabiłem go! Dobrze, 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 dobrze. Odłóżmy tutaj żarcie i uwaga, jemy. O, dobra, i niech mi się regeneruje życie, błagam. Ja się nie dziwię, że dzieciaki w to grają, to jest zarąbista gra. Ty, dobra, ale zabiłem tylko jednego wilka, a potrzebowałem zabić pięć chyba, nie? Żeby, żeby dostać się do, do tego dzieciaka. No, dopiero zabiłem jednego, niedobrze. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie! Skąd ja mam wiedzieć, kiedy się robi dzień, a kiedy noc? Zaraz będzie mnie gonić, zaraz będzie gonić The Deer. Nie, proszę, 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 proszę. Dobra, ognisko, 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 ognisko. Jest dobrze, jest dobrze, dzień dobry. Nie, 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 już jestem bezpieczny, to mi się podoba. Dobra, zobaczmy, co my tu możemy zrobić teraz. Pułapkę mogę zrobić na królika. I tylko tyle mogę zrobić. Rzemiosło mogę ulepszyć? Ulepszyłem rzemiosło. O kurde, teraz mogę więcej. Dobra, mamy dwanaście logów, a my potrzebujemy... To działka rolnicza, dziesięć potrzebujemy. Mam... Dobra, sześć muszę wrzucić. Dobra, zróbmy tę działkę rolniczą, żebyśmy mieli żarcie ciągle. Dobra, dajmy ten sposób. Okej, okej, okej. Kurde, to dziecko płacze. W słuchawkę mi płacze dziecko, zaraz cię uratuję. Maluchu, zaraz cię uratuję, nie przejmuj się. Ja potrzebuję jakiejś broni. Ja jestem mega słaby, bo ja mam tylko jakąś siekierę spłakaną. Lecimy szybko szukać jakiejś broni, bo ja bez broni jestem jak bez ręki, nie? A ja muszę czymś pokonać te, te, te wilki. Okej, tu mamy skrzynkę. Proszę, żeby tu był jakiś pistolet czy coś, błagam. Bo ja bez tego nie pokonam tych wilków. Dzida! To chyba, chyba git. O kurde, dobra, mamy, mamy okazję, żeby przetestować tą dzidę. Okej, to dużo obrażeń mu daje. Dobra, jest, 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 jest. Idę, po, idę uratować tego dzieciaka, tylko nie wiem ile, na ile mi starczy ta dzidę, tej dzidy, nie? Musimy zrobić też bioognisko. Ja słyszałem o czymś takim tutaj. Jest tutaj coś takiego jak bioognisko? Tu jest. Okej, czyli musimy ulepszyć znowu to. Nie mamy tylu rzeczy. Dobra, dorzućmy do tego ognia, tak żeby wiecie, żeby mnie tu nic nie zaskoczyło, jak wrócę. Dobra, i lecimy uratować tego dzieciaka. To jest nasza chwila, to jest nasza szansa. Zabiłem tam jeszcze jednego wilka, teraz... O kurde. Dobra, kolejny wilk. Ile jeszcze ich muszę zabić? Tam mi się to nalicza? Nie no, dalej mam jednego! A bo to jest chyba jakiś taki specjalny z czerwoną tą, taką obrożą, ale to nie mam więcej tych wilków tutaj. Jak ja mam uratować tego dzieciaka? Nie no, do tego cave'a nie wchodzimy, na bank tam zginę. Ale się wciągnąłem w tę grę. <laughs> Porąbane. Ja mogę jakoś te groby otworzyć? Ej, to też by było mądre. Jakbym mógł z grobu coś wyciągnąć. Będziesz atakowany dziś wieczorem, wróć do swojego ognia? O, w dupę. Ognisko jest prawie wypalone. No nie no, teraz mi mówicie, że ja będę pod jakimś ostrzałem? Tajemnicza grupa zbliża się do twojego ogniska. O kurde. O nie, The Deer znowu. Co ty tu robisz? O kurde, tu jest ziomek. O kurde, drugi. Tu się kończy moja przygoda. Nie, jednak jestem kurde zarąbisty. W do ogniska. O, mogę nimi palić. <laughs> Ale jaja. O kurde, mam jakiś klejnot. Co ja z tym mogę zrobić? Mogę to zmielić? <laughs> Mielimy to, mielimy biżuterię, let's go. <laughs> Ej, dobra, już pokonałem ten atak? Serio to wszystko? Dobra, jestem mega dobrze przygotowany, mi się wydaje, do tego. Ej, dobra, da, bardzo dobrze mi to wyszło. Tylko ja nie mam żadnej broni na razie, ale dobra, ta dzida jest na pewno lepsza niż ta siekiera.
Co to było? Urosła mi papta! Kurde, kukurydza. <laughs> Ale jaja. Dobra, jest git, jest git. Ej, dobra, tu widziałem, że są te właśnie namioty i... Przyszedł, przyszedł gościu! Jest, mamy łapkę. Mamy łapkę, chodź tu. A, skóra wilka, ty jesteś kurde chyba jakiś nienormalny, niepoważny jesteś. Skąd ja mam ci zdobyć skórę wilka? Jeszcze mi zaczął padać deszcz. Na dobre nowinki. Dobra, proszę jakaś broń. Dobra siekiera! Okej, mam ulepszoną siekierę! Zarąbiście. Ktoś mnie tu prześladował, widziałem jak wychodzi z kącika mojego oka i jest wyższy niż jakikolwiek człowiek, którego kiedykolwiek widziałem, prawie wygląda jak jeleń. To jest the deer. To jest jakaś lodówka, nic nie możemy chyba zrobić. Dobra, tu mamy kolejny jakiś ten. Stare radio! Dobra, te króliki na szczęście fajnie się zabija. Mam nadzieję, że ta dzida mi się nigdy nie skończy. Czy ja mogę tym węglem palić w ogni... W tym? Chyba, chyba mogę. To by było w sumie dobre całkiem, żeby tak palić tam. Dobra, sprawdźmy, czy możemy węglem do, dorzucać. O, możemy i to nawet całkiem dobrze daje. Elegancko. Mamy jedną króliczą łapę. Ty chcesz skórę wilka. Dobra, ogarnę ci tą skórę wilka. Tu jest wilk. Chodź tu, chodź tu. To nie wygląda jak skóra wilka. Ale już zaczyna, ja się czuję jak ryba w wodzie, wiecie, już biję te, te wilki, one już nie są mi straszne, nie? Wiecie o co chodzi. O nie, robi się noc, o nie, robi się noc, o nie, robi się noc, o nie, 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 nie. Dobrze, że mamy ten węgiel, przetrwamy tę noc, ale muszę uzbierać drewno też. Co to, co to? Pominąć, co? O kurde, the deer. O kurde, on niucha coś. Ram obudził się? Kto to jest Ram? Szczerze, to nie brzmi do dobrze, że jakiś Ram się obudził. Kurde, niedobrze, nie, nie, nie uratowaliśmy żadnego dzieciaka, już to gram ponad pół godziny, nie? I kurde, czuję, że, <laughs> że bardzo wolno idzie mi ta gra, ale ja się uczę, dobra? Weźcie na to poprawkę, że się dopiero uczę. <laughs> Wydaje mi się, że powinienem wejść do tej jaskini, bo... Dobra, zobaczę, co jest w tej jaskini. We wejdę tam, ale boję się, że bardzo szybko stamtąd będę musiał wrócić. O kurczaczki, gdzie ja jestem? Oh no, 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 no! Oh no, no, no! Aha, okej, nie mogę wyjść. Okej, nie mogę wyjść. Tu się kończy moja przygoda. Jak ja mam stąd wyjść? Jak ja mam stąd wyjść? Jak ja mam stąd wyjść? Mogę, dobra, mogę. Nie idę tam, <laughs> nie idę tam. Prawie zakończyła się moja przygoda w tej grze przez to. Okej, mamy, mamy kolejnego wilka. Ja nie mogę tego wilka jakby, ja ubiłem tylko jednego, a tu mi po... Ile mi pokazuje? Widzicie? Pokazuje mi, że tylko jednego zabiłem, a już zabiłem ich wiele. Chyba że ja muszę je wszystkie tutaj jakby ściągać. Ej, dobra, nie mam tu żadnych wilków, wszystkie powybijałem. O, jest wilk. A, chodź, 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 chodź. Aha, dobra, fajnie, że żeś stracił mnie. Ogień się ugasił, dobra. No i, i dalej mam jeden! Nie ma miejsca w ekwipunku, no nieźle. Szczerze, chyba mam problem, muszę za zaczerpnąć waszej wiedzy, widzowie. Musicie dać znać, o co chodzi, dlaczego ja nie mogę tego użyć. Noc się zbliża, okej. Dobra, całe drewno przerabiamy, bo musimy mieć z czego budować. O nie, znowu jakaś cutscenka. Gdzieś głęboko w lesie. No ja wiem, że jest dziecko uwięzione, ale ja nie mogę rozwalić wilka.
<laughs> Serio bym chciał mu pomóc. To byśmy mogli zaraz zrobić. Mamy wystarczająco i będziemy mogli zrobić biopaliwko. I to jest dobre, bo będziemy mogli kwiatkami i innymi rzeczami zasilać ognisko. To jest chyba dla nas najważniejsze, przynajmniej tak mi się wydaje. Nie wiem, kurde, nie znam się na tej grze, widzowie. Ja pewnie popełniam tutaj tyle błędów, że to jest tragedia. Ej, dobra, mamy w ogóle strasznie małą tą mapę, ona będzie o wiele większa. A, i to mi prowadzi do tej jaskini. Kurde, chyba tam muszę iść. Ale ja nie, nie wygram z tym stworem, co tam jest. Dobra, widzowie, ja w tym miejscu kończę ten odcinek. Jest noc, ja co nieco wiem o tej grze i szczerze, fajna gierka. Wydaje mi się, że można w nią więcej pograć i może się w nią lepiej wczuć. Fajnie by się w nią z kimś grało, że wiecie, na pewno byłoby tak bardziej raźnie, tak mi się wydaje.